Witajcie w kolejnym odcinku, witam was e, z domu. Dzisiaj będziemy sobie trochę koło ciągnika robić, a mianowicie regeneracja przednich e, zwrotnic. Tu już mamy wszystko e, gotowe części. Sworznie mamy nówki, proszę ja was, Ursusa. Myślę, że będą e, dobre. Nowe oczywiście tulejki sztuk cztery, o-ringi sztuk dwa. Tutaj te dwie podkładki, które idą tutaj na sam dół, e, sztuk oczywiście dwie i łożysk sztuk dwie. Także mamy teoretycznie wszystko, nie mamy może jedynie klinów nowych, ale może odzyskamy stare i mamy oczywiście do tego smar, nówkę i co, będziemy to, będziemy to rozkręcać, także co? Yy, to niech sobie na razie leży, a my idziemy na warsztat, podnosimy go, rozkręcamy wszystko i będziemy zobaczyć, jak to, jak to nam będzie po prostu yy, szło. Jedynie może być problem z tulejkami starymi, ale to może kurde damy sobie radę, bo po, pogadamy z sąsiadem się je usunie, a może dam radę sam, zobaczymy. Także co, idziemy. Dobra, moi mili, zacznijmy sobie od e, odkręcenia wszystkich e, śrub, to znaczy poluźnieniu, żeby to nam ładnie e, szło. No i co, będziemy dalej testować ten podnośnik e, VEVORa. Zobaczymy, jak nam podniesie sześćdziesiąt. E, no i cóż tu przedłużać, idziemy po klucze, e, kompresor wszystko przyniosę i no i będziemy działać. No, witajcie po krótkiej przerwie. E, stanowisko z kluczami na, na esioku. <laughs> Kurczę, kombinować. Ja mam, mam taką płytę, podłożyłem pod e, tutaj to koło e, pasowe <laughs> i wisi na tym, i klucze, klucze siedzą, no. E, no tak, kurde, trzeba coś pod ręką e, mieć, nie? E, I tak, e, błotniki mam już e, ściągnięte, popuściłem mm, koła, zablokowałem ten e, oś, żeby się nie przechylała i co? Poodkręcam sobie, bo będę chciał całe te, to się nie wiem, jak to się mówi, zwrotnicę wyjąć i wkręcić w wimadło, także co no. Popuszczę sobie te śruby, tak nie będę was tym e, zanudzał. No i przy demontażu się będziemy już e, widzieć, no bo to trzeba wszystko trochę się pomęczyć, a to jest, wiecie, z kamerą to jest ciężko. Także ja sobie to wszystko popuszczę i będziemy go e, pomału próbować e, dźwigać. Dobra, słuchajcie, wąsy mamy e, pościągane. Dość powiem wam, że lekko zeszły, popukałem młotkiem i poszło. Ach, a zachycił się pieron. No. E, to trzeba pamiętać, żeby sobie tego klina nie, nie zgubić, co, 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 co tutaj, kurde, jąkam się, jest. Ech, i co dalej, no kurde, tak.
To chyba zostanie, tylko się odkręci tutaj, jak jest do piastki po obu stronach zostanie. Koła odkręcamy. No ale pierwszy trzeba podnieść. Nie wiem, czy to by się udało bez wyciągania całej tej zwrotnicy z, z belki. Ale nie, to trzeba będzie pewnie wyjąć. No nic, na razie to sobie weźmiemy, wszystko zblokujemy i, i spróbujemy podnieść cały yy, przód. No, jakoś to idzie, pan powiem, kurde. Dobrze, że mam opalarkę. A tym tam ustawienie się troszkę wychodzi sama, sama z siebie. Bo tu wiecie, była e, farba, jak się, jak był malowany, zaszło. <laughs> No kurde, nie odkręciłbym, ale pyskałem tak e, tym odrdzewiaczem i grzałem opalarką cały czas i, i puściłem. Myślałem, że już te śruby naprawdę nie, nie pójdą, to jest dwadzieścia dwa, to wiecie. Ale cieplutkie, zagrzało się. <laughs> Niby opalarka zwykła, ale, ale robi robotę. Nawet nie wiem. Jakaś taka firma, kiedyś tam kurde była, chyba ją, to jeszcze, jeszcze chyba tata gdzieś tam nabył. Ale robotę robi, zagrzało, poszło, dobra. To teraz co? Teraz bierzemy i trzeba go podnosić ładnie, wyustawiać chyba i, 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 a jeszcze, może jeszcze, jeszcze weźmiemy, bo nie wiem, czy będę te śruby odkręcał, czy nie, ale chyba będę, bo musiał całym tym wyjechać. Szczotą trochę tutaj tę farbę trzeba będzie zjechać z tych śrub, bo no bo co, bo trzeba będzie pewnie je odkręcić, zajążyć. Bo nie wiem, czy wątpię, że mi się uda, żeby te tulejki e, te tulejki zeszły. Same to trzeba będzie pewnie wyjąć całe te zwrotnice i e, no i wimadło wkręcić, no bo co, no kurde. Nic innego nie, nie wymyślicie, bo kurde, no tu jest góra jest tulejka, dół jest tulejka, no niestety, no. Hm. Damy radę. A jeszcze słyszałem, że trzeba je rozwiercać, no. O, a tu widzicie, zostaje, to zostaje se na ciągniku. Tu się też, wy, jak podniesie wodkę, to też, też zostanie z całym tym drążkiem. Nie będę wyjmował yy, gałek, bo, bo po co? Tu się roz, śrubę się rozkręci, rozjedzie się. I zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, szykujemy się do, yy, do podniesienia ciągnika. Dobra, słuchajcie, dźwigamy go yy, do góry. Mamy wstępnie to wszystko yy, podstawione. Ja mam taki, kurde, konkretny stolik metalowy. Na nim położymy dechy. Co prawda pożyczyłem od sąsiada kobyłki, ale z takimi wpadł pomysł do głowy i co? Będziemy próbować. Także przekazuję kamerę operatorowi i będziemy dźwigać. O, trzymaj. Dobra, mamy klocka. I sobie go spokojnie na razie uniesiemy. Tak. Za obciążnik. O, już się przód rozchodzi.
Dobra. Dobra, dobra. Wszystko się już rozchodzi. Teraz sobie tutaj yy, trzeba podłożyć. Elegancko. Ta deska prawie weszła. Dobra, druga. Wejdzie. Wejdzie. Tak. <laughs> To jest jeszcze nisko, trzeba jeszcze opuścić i coś jeszcze podłożyć. Także na razie zastopujemy. Zobaczcie, jeden sworzeń już na wierzchu sam mi wyleciał, kurde. I co, bierzemy się za, za drugi. Także trzymaj yy, kamerę. Czekaj, gdzie ja mam klucz? Gdzie ja mam żyrotkę? Yy, tu. I kręcimy drugą stronę. Kręcimy drugą stronę. Yy, czekaj, do góry. Tak. I też nam to powinno się zasadniczo rozejść. Ach. Tak. Śruba już wyłazi. Były nieźle, kurde, zamalowane, ale... O, jaka rdza. To nie było skręcane, ale wyszło. O! I zaraz będzie druga strona rozebrana. Piasta zostanie na kole, dobra, zostanie sobie na kole. O! I jest. Czekaj. Odsuń się troszkę. Idź, idź sobie z przodu, a dobra. I cyk. Dobra. No to piasta została na kole, to nic się nie dzieje. Odkręcimy. No i mamy kolegę drugiego. Jakoś tragicznie nie wyglądają, ale luzy były już spore. Luzy były już spore. Dobra. Teraz się będziemy zastanawiać dalej, yy, yy, co będziemy robić. No trzeba pewnie rozkręcić te, yy, pokaż tutaj, yy, śruby i pewnie wyjmować to yy, całe. Także widzimy się już yy, później. Słuchajcie, na dzisiaj yy, tyle. Udało się mi jedną tulejkę e, wybić. Wiem, że to się raczej frezuje, ale udało mi się i o coś czuję, że mi się też reszta, reszta uda. I no się jakoś wpracuje i, i będzie. Także na dzisiaj tyle. Widzimy się e, już dnia kolejnego. No i słuchajcie, mamy e, dzień kolejny, ale jest nagła zmiana planów, bo jak już widzicie, wysuwne e, po obu stronach odkręcone i wysunięte. Już wam pokazuję, o co, o co chodzi. Bo jest e, niemiła niespodzianka. Niestety. Tanio nie będzie. E, także o, nie wiem, czy jak, jak to będzie widać, ale, ale zobaczcie. No, niestety obie wysuwne są do, do wywalenia, moim zdaniem. Trzeba będzie po prostu dać wszystko nowe tutaj, o. Aż kurde jest e, wybulone. No. Niestety. I druga jest nie lepsza, nawet nie wiem, że tulejka nie chciała wyjść, a czy to jest tu za, zaprasowane, wjechane e, na hama do, no dookoła to jest, o. Tutaj kurde palec wchodzi. Zresztą, zresztą na sworzniach to nie wygląda wcale e, lepiej. Bo tu w ogóle to powinno dochodzić tutaj do tej wargi. E, o, o nich wszystko, wszystko rozwalone. No. No i niestety wysuwne są obydwie do zmiany, no bo to takiego czegoś to przecież nie naprawi. To ani nie ma przylgni, ani nic, kurde. Wszystko e, wyklepane. Także nic nie, nic nie poradzimy. O, o tutaj o, widzicie, jak to, jak to jeździło na dół. Czekaj, może włożymy o, tą półoś, znaczy nie półoś, sworzeń. O. O kurde, masakrycznie. Masakrycznie e, rozwalone. Niestety. I nic nie, nie poradzimy. No, czekaj, czekajcie, jeszcze przełożę na tą drugą, wam pokażę. Przełożyłem jeszcze do tej gorszej. No. Masakrycznie jest to wyjeżdżone i nie ma innej opcji, tylko e, wymiana tych e, elementów. Także na dzisiaj to by było tyle, no bo cóż, e, sześćdziesiąt sobie musi czekać i po niedzieli będziemy dalej e, działać, ale na szczęście wiecie, Esiok jej towarzyszy, to nie będzie i tak smutno <laughs> bez tego przodu. No ja wam powiem, nie spodziewałem się, że, że te wysuwne będą takie e, rozwalone. No niestety to wszystko się zużywa, e, lata lecą i, i tyle. A obstawiam, że może, może od nowości jeszcze e, to było, a może nie, nie wiem. Także o, tu mama, mama, mi, mama mi jeszcze pomaga, zbieramy e, sprzęta i, i trzeba iść do domu. Bo zimno, nie?
No zimno jest. Jutro świętować.
Jutro święto, a po niedzieli trzeba myśleć i, i ruszać, e, i ruszać e, portfel niestety.
Od nowa za pracę się.
<laughs> Tak.
I działać z pracą. Ciągnik musi ruszyć.
Rusz! No, także podsumowując dzisiejszy e, dzień. E, tulejki się może o, uda e, zwrócić, no bo wysuwnej, wysuwnych, jakby były nowe, to będą tulejki e, już wprasowane. O, łożyska to zostaje, to wszystko zostaje sworznie. No i trzeba ogarnąć e, te wysuwne, bo no raczej nie zrobimy z tym nic in, innego. Widzieliście tam na filmie, no masakrycznie e, zniszczone. No i co, na, na, na dzisiaj to było, chyba by było na, e, na tyle, no bo cóż więcej, no. Życzę wam dobrej e, już niedzieli. Film jeszcze dzisiaj, dzisiaj wleci, ale już żeby wam się darzyło, kurde. E, I cóż, zakończymy ten odcinek. Także e, zapraszam was do komentowania, lajkowania, klikania w, em, w dzwoneczek, do podbijania filmu obok, obok komentarzy, gdybyś tam się komuś em, chciało. No i cóż, cześć!